Hej moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na premierce zdrapki Fast Cash. Jak sami widzicie, zdrapeczka jest za pięć złotych, w której maksymalnie możemy wygrać dwieście tysięcy złotych. Mamy bardzo dużo wygranych po pięćdziesiąt złotych i więcej, bo aż sześćdziesiąt osiem tysięcy i pięćdziesiąt dwie wygrane. Mamy ponad półtora miliona wygranych, ponad półtora miliona wygranych. No i co? Zobaczymy, co uda się w tej zdrapeczce wygrać. O, y, o sami zobaczcie. Zdrapeczka z numerem pięćdziesiątym. Yy, zasady gry bardzo proste. Musimy znaleźć takie oto monety pod tymi warstwami ścieralnymi, czyli szybka, szybka akcja, szybkie drapanie i w bonusie musimy znaleźć wór. Jak znajdujemy wór, no to mamy dwie dychy wygrane. Zobaczcie jeszcze sobie legendę wygranych. Bardzo proszę, jak ktoś chce, niech sobie zatrzyma. No i my już chyba będziemy sobie pomalutku zaczynali drapać. Także moi drodzy, bardzo, bardzo mocno Was proszę o trzymanie kciuków. Zostawcie łapeczkę w górze, a jeżeli jest ktoś tutaj nowy na kanale, no to serdecznie zapraszam do subskrypcji kanału yy, na zdrapeczki i nie tylko, bo ja nagrywam nie tylko zdrapki. Także będzie mi niezmiernie miło, jak wpadniesz i zostaniesz na dłużej. A tymczasem ja przechodzę do naszego gwoździa programu, czyli premiery zdrapki. <laughs> Dobrze, będziemy sobie zaczynali. Mam nadzieję, że dobrze widzicie zdrapeczka z numerem pięćdziesiątym. Zobaczymy, czy ostatnia zdrapka z paczki będzie dla nas happy. Także zaczynamy. I pierwsze co mamy to cylinder. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Dalej mamy uśmiech. No dobra, będzie uśmiech jak będzie wygrana. O, wtedy będzie uśmiech, a tak to nic mi, nic mi z tego, lotto, kochane. <laughs> Ale jak sami widzicie, mamy już nowe symbole, także chociaż coś pozmieniali. Zdrapeczka jak zdrapeczka. Diament, o, też taki już inny, jak sami widzicie. Także znowu trzeba się na spokojnie oswoić z tymi nowymi symbolami. No ten już się powtarza, pierścionek tak samo. Idziemy sobie dalej, dalej mamy klucz i co, moi drodzy, i waliza. Także no na razie w tych oto warstwach ścieralnych, jak sami widzicie, nie znaleźliśmy naszego wygrywającego symbolu, który jest, gdzie jest to takie monety. No i tu mamy co? I tu mamy wiśnie, także no niestety zdrapeczka pierwsza pusta. I zapomniałem powiedzieć, że zdrapeczki są za czterdzieści złotych, także inwestujemy cztery dychy, mamy osiem zdrapek po pięć złotych. Dobra, drapiemy. Waliza, cylinder, serducho, idziemy dalej. Dalej mamy wiśnie. Kolejny uśmiech. No, na razie zbieram uśmiechy.
I co? I na razie pusto, a w bonusie mamy... A w bonusie jest korona, także druga zdrapeczka pusta. Idziemy sobie dalej, drapiemy. Walizka, diamencior, serducho, korona. No moi drodzy, kolejny uśmiech. Na trzecią zdrapkę trzeci uśmiech, a wygranej nie ma. <laughs> Idziemy dalej, dalej i w bonusie mamy znowu wiśnie. Dobra. Trzecia zdrapa pusta. Może czwarta zdrapka okaże się happy. Zdrapeczka z numerem dziewiętnastym. Drapiemy diamencior, korona, wiśnie, klucz, pierścionek, walizka, cylinder znowu i serducho. Dobrze, także pusto i moi drodzy, o ja nie wierzę, jest wór. Pięknie, dwadzieścia złotych. Ale się zdziwiłem. No i elegancko, mamy wora. Mamy wora, mamy dwie dychy. Elegancko, także no, sami widzicie, jedna zdrapeczka. No i y, połowa drapingu już nam się zwróciła, także bardzo, bardzo fajnie. Czyli trzy uśmiechy zebraliśmy, a później y, trafił się wór w zdrapeczce, co daje nam dwadzieścia złotych. Także bardzo fajnie. Jeszcze Wam pokażę z bliska, żebyście sobie zobaczyli, jak, wygro-, jak wygląda ten wygrywający symbol. Także bardzo proszę. Mamy dwie dyszki. Bardzo, bardzo fajnie. Dobrze. Także elegancko. No to idziemy sobie dalej. Idziemy sobie dalej w poszukiwaniu kolejnych wygrywających zdrapeczek. No i dobra, drapiemy klucz. Dalej mamy serducho. O, zbieramy znowu uśmiechy. <laughs> Co zbieramy? Zobaczymy. Może to dobry znak. Diamencior, waliza i, i znowu mamy cylinder. Dobra, drapiemy bonus, a w bonusie mamy wiśnie. Okej, także pierwszy uśmiech zebrany. <laughs> Pierwszy uśmiech zebrany. Dobra, drapiemy. No fajnie by było jeszcze te monety znaleźć, nie powiem, że nie. Dobra, serducho. Idziemy dalej. Dalej mamy koronę, klucz, diamencior, drugi uśmiech, moi drodzy. <laughs> Cylinder i... Nie wierzę, no drugi worek, ale jazda. <laughs> Ja nie mogę, zobaczcie, no kurde. Bonusy się rozszalały. Kolejny worek, kolejne dwie dychy. Mamy już cztery dychy na premierce. Elegancja Francja.
Elegancja Francja, także mamy już draping za free. Bardzo fajnie. He, super, kurde, ale mnie zdziwiło. Mega mnie to zdziwiło. Moi drodzy, mamy jeszcze dwie zdrapeczki, także teraz czego nie trafimy, to będzie już nasz plusik. No dobra, to drapiemy. To drapiemy, szukamy. Kurde, no ale mnie zdziwiły te bonusy, no. I tu worek, i tu worek. Szok. Dobra, drapiemy dalej. Klucz, wiśnie, serducho, cylinder, pierścionek i korona. Dobra, no i drapiemy bonus, a tutaj w bonusie mamy uśmiech. <laughs> Dobra. No i moi drodzy, ostatnia zdrapeczka, jak sami widzicie, z numerem pierwszym. Ostatnia zdrapeczka z numerem pierwszym, także zobaczymy, zobaczymy, czy numer pierwszy będzie opłacalny. A my tymczasem sobie drapiemy i tu mamy tak pierścionek, diamencik, kolejny uśmiech, moi drodzy. Już końcowy na pewno, końcowy uśmiech. Walizka, serduszko, cylinder i, moi drodzy, wiśnie. Także, no jak sami widzicie, na premierce nie udało się znaleźć monet, ale może Ewelce uda się znaleźć, czego jej bardzo życzę. No i drapiemy ostatni bonus, no i w ostatnim bonusie mamy klucz. Podsumowujmy sobie od razu naszą premierkę. No wam powiem, że naprawdę mnie mega zaskoczyła. Także jest naprawdę pozytywna. Jest pozytywna, sami zobaczcie dlaczego. Jedna i druga zdrapeczka, bonusowe worki znalezione, co daje nam czterdzieści złotych, a było to naszym wkładem na dzisiejszą premierę. Także wyszło naprawdę zaczepiście. Wyszło zaczepiście. Teraz będę się z wami żegnał. Chciałbym tylko przypomnieć, że już jutro mamy live zdrapkowy o godzinie dziewiętnastej, także serdecznie Was, moi drodzy, zapraszam. I co? Widzimy się na kolejnych zdrapkowych odcinkach i nie tylko. I przypominam, jeżeli jest ktoś tutaj nowy, serdecznie zapraszam do subskrypcji kanału. A tymczasem żegnam się, życzę tak jak zawsze miłego dnia i wszystkiego dobrego. Na razie, hej, cześć, pa pa.
Right from the start, you're an obsession in my head. I can't forget your eyes.